Mam na imię Ofelia. Anna mi na drugie. Zgadnij, kim teraz jestem i czy jestem. Ofelia jest pierwsza. Ona ma władzę. Anna jest druga. To ta, która płacze. W lustrze widzę odbicie. To nie ja, ani ona. Nie wiem kto. Nie poznaję. To, co ona zrobiła, boli. Już nigdy nie będę, nawet nie wiem, czy byłam. Byłaś kiedyś dwoma naraz? Moje dłonie nie są moje. Moje ciało też nie moje. Zamazuje mi się obraz. Rozrywa mnie od środka. Zamykam oczy i nie wiem, co dalej. Teraz mnie nie ma, teraz jest ona. Ofelio, jakąż ty masz władzę? Ja nie mam już nic. Ona ma wszystko. Ona ma mnie, to wystarczy. Ofelio, sterujesz mną jak marionetką, a wy, jako widownia, śmiejecie się i szydzicie. To mój teatr, gdzie to wszystko dzieje się. Jak we śnie. Gdy idę ulicą, słyszę wasze głosy. Wszystkie głosy. Tych innych też. One wchodzą w moją głowę. Rozwalają moją czaszkę. Rozwalają całą mnie na kawałeczki gwiazd na niebie. Wszystko natężone jak w horrorze. A najgorsze jest to, że ja już nie mogę. Nie mam siły. Ona, oni, wy wszyscy mnie wykończycie. Ile można osób pomieścić w sobie? Dla ludzi normalnych, niechorych trudno jest samym sobą. A co ja mam powiedzieć? No co? Jakbyś się czuł, gdybyś widział rzeczy, których nie ma, rzeczy, które nie wiesz, czy są? Cały świat mi się myli. Ale przecież taki surrealizm rzeczy jest fajny. I ja nie jestem chora, ja jestem zbudowana inaczej, ja jestem wyjątkowa. To ja zostałam wybrana. Może to ja jestem Bogiem. Nie wiem już sama. Do bani to wszystko. Ofelia się odzywa. Za dużo na twojej głowie. Myśli cię zabiją. Zabij się. A będzie ci lepiej. Połknij trochę tabletek. Przejdzie ból. Walczę. Nie, nie, nie mogę. Muszę z tym żyć. I co? Znowu posłuchałam. Ale znowu jej się nie udało. Uratowali mnie. Otwarłam oczy. Teraz stąd tak szybko nie wyjdę. Witaj, rybniku, mój przyjacielu, na wieki nienawidzę cię. Ci ludzie, oni są gorsi ode mnie. Czemu ona mi to robi? Przecież mnie wykończy, kiedyś naprawdę zabije. Kręte ścieżki, labirynty. Jak stąd wyjść? Jedna, druga, trzecia kropla kroplówki. Uspokaja mnie. Zasypiam. Budzi się Ofelia i tak w kółko. Odliczam minuty i sekundy. Kiedy to będzie? Bo ja już nie daję rady.
Albo Ofelia będzie żyć za mnie, bo Anny jest już za mało. Ona już nie da rady. Ona już dawno umarła. Zostały z niej szczątki. Teraz męczę Ofelię. A może ja jestem Ofelia? Ja jestem teraz dwoma naraz. I nie wiem, która jest prawdziwa. Ale może ty wiesz. Każdy dzień jest gorszy od poprzedniego. Każda minuta jest nie do wytrzymania. Każdy dzień dłuży się w nieskończoność. Nie mam siły. To wszystko jest większe ode mnie. Niech świat mnie pożera. Kiedyś umrę od tego.